Мы будем начинать наш сеанс.
Zaczniemy nasz seans, a ściślej drugą część naszego seansu, naszego spotkania.
Вернее, вторую половину нашего сеанса, нашей встречи. 1, 2, 3, 4, 5. Легко-легко. Голова отдохнувшая, свежая, ясная. Настроение нормальное. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наш сеанс заканчивается. Мы с вами прощаемся.
Ale Kaczyński wolny! No, kaczyński wolny! Ale Kaczyński wolny! No,
O co chodzi w tym?
Nie czytał pan? To wie pan, o co chodzi.
No, że nie ma nic wiecznego na placu Piłsudskiego. Ale to grób nieznanego żołnierza też nie?
O Jezu, nie, proszę pana, niech jak nie pan nie
No pytam, no.
Idźcie do Ziobry może.
rozumie tego, to niech pan nie dyskutuje.
A dlaczego do Ziobry?
No bo wy jesteście taką telewizją.
Jaką?
No,
Jaką?
taką byle jaką.
Byle jaką. Zero. No dobrze, że pan nazwę zna.
Chodzi zero.
No tak się pani musi pana zapytać?
Dzień dobry.
Jak tam kolega Waluś, dobrze się czuje?
A nie wiem, bo nie znam człowieka, jeszcze się z nim nie widziałem.
Ojej, aż kurde. Naprawdę pan nie zna?
No naprawdę.
O, no to
Dopiero mam zamiar poznać, jak będę z nim rozmawiał.
bardzo miło, że pan ma go zamiar poznać.
Słucham?
Bardzo miło, że pan go ma zamiar poznać. Cieszymy się.
No, trzeba rozmawiać z ludźmi.
A pan dzisiaj pierwszy raz tutaj, bo kanał Zero widzę, po 176 razach pan się tu zjawia.
Pierwszy raz. Pierwszy raz. Tak.
Czego pan oczekuje od tego?
A pan który raz jest? Bo ja pierwszy.
A ja 176.
176.
Tak. A pan...
A pan jest po której stronie barykady? Tej, tak?
Po tej i tamtej.
Czyli?
Po swojej.
Czyli?
Po polskiej, proszę pana.
Czyli, no powiedziałem, nie po polsku to było?
Po polskiej stronie barykady.
No trochę nie jestem w stanie zrozumieć, jak można być po obu stronach barykady.
A trzeba być po czyjejś stronie barykady? A pan po której jest?
Nie, nie trzeba, ale pan tu tak dobrze się trzyma z tymi ludźmi, że wydaje mi się, że ja przyszedłem zobaczyć to zoo.
A pan po której stronie barykady przyszedł? A przyszedł zobaczyć to zoo, a to się
Tak.
A to tam, to po drugiej stronie
pan pomylił z adresem. To musi pan w zagrodzie,
Tam jest zoo.
ulicy, to tam po...
to ma pan w zagrodzie. Są dwie zagrody specjalnie stworzone,
Okej.
I tam
Okej.
ale pana wpuszczą tam, wydaje mi się, że pana tam wpuszczą bez problemu.
jeszcze jest zagroda kolejna, więc tam zapraszamy pana serdecznie i niech...
Rozumiem. Czyli tam są zwierzęta.
Nie, nie, to sam pan to powiedział.
Nie, to pan powiedział, to pan to
To akurat są
Ale ja
powiedział.
pańskie słowa.
nie wskazałem, gdzie są.
Pan przyszedł zobaczyć zoo.
Nie, ja tylko panu powiedział, że tam są ludzie, którzy się grodzą.
Oczywiście nie wiem, czy pan się orientuje, pan w Warszawie jest od dawna, czy od niedawna?
Słucham?
Pan w Warszawie od dawna, czy od niedawna?
Wie pan co? No od 42 lat.
I pan jeszcze nie wie, że na placu Piłsudskiego zoo nie ma, tak? Wie pan, gdzie zoo jest?
Proszę pana, no właśnie ja zawsze myślałem, że nie ma, ale jak dzisiaj przyszedłem, to zacząłem się zastanawiać.
A wie pan, gdzie Most Gdański? Tam od mostu Gdańskiego możesz się zaparkować. A, zastanawiany jest zawsze jest czas.
Tak?
Pan mówi, że pan od 42 lat w Warszawie?
Cieszy mnie to. Cieszę. Od 42 lata i na placu Piłsudskiego zoo
Tak.
Naprawdę?
szuka.
Ale gdzie żeś się pan uchował?
Naprawdę? Proszę pana, moje początki to Ursynów.
No to daleko od zoo.
No to nie mów pan, że z Warszawy.
To daleko od zoo. Można się zgubić tam.
To nie Warszawa.
Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.